Jeżeli chcesz coś w życiu osiągnąć, rozpocznij od zmiany. Ja nazywam się Marta Zagórska. Jestem właścicielem zespołu Biur Nieruchomości Remax Duo. Dzisiaj opowiem Ci o kolejnych działaniach marketingowych, jakie podejmują agenci w celu dodatkowej promocji ofert nieruchomości, jakie pozyskują od naszych klientów. Jest to organizacja domu otwartego. Jest to zupełnie innowacyjny system prezentacji oferty, kiedy agenci w określonym czasie, o określonej porze prezentują daną nieruchomość, a wówczas klienci i agenci mogą przyjść, zobaczyć taką nieruchomość, zadać wiele dodatkowych pytań komfortowo, bez obecności właściciela nieruchomości. Mogą sprawdzić, z jakich materiałów został zrealizowany budynek, popytać o stan prawny, poczuć się trochę jak właściciel danej nieruchomości, pobyć na tej nieruchomości. Dużo działań dodatkowych informacji agenci przygotowują, odpowiednie banery, nagrywają również z tych wydarzeń filmy, też wcześniej przekazują informacje do mediów, na portalach społecznościowych, na wielu kanałach informacyjnych, przygotowują ulotki dodatkowe, co powoduje, że o tej ofercie znacznie więcej informacji pojawia się na rynku. Takie działania powodują, że też często agenci nieruchomości przychodzą, kiedy zobaczą taką nieruchomość, okazuje się, że przypominają sobie, o, mój klient był zainteresowany taką ofertą i dochodzi wówczas do sprzedaży takiej nieruchomości. Agenci wspólnie zamykają transakcję. Jak już wcześniej Państwu wspominałam, nasi agenci dzielą się prowizją, którą pozyskują od klientów, nie rozliczają dodatkowego wynagrodzenia od klientów kupujących, dlatego serdecznie zapraszamy Cię do współpracy. Marta Zagórska.